Hej, zamierzałem patrzeć, jak Freckle puszcza oczko w jakimś kierunku? Wyglądałby naprawdę uroczo, gdyby tym kimś okazała się Ivy.
Hej, McMurray! Próbujesz zwrócić moją uwagę? Nie jesteś mistrzem tej techniki, ale doceniam zaangażowanie.
Ho?
Nie puszczałeś do mnie oczka? Wiesz, to co robisz z twoim okiem. Właśnie o teraz.
O, ty masz na myśli puszczanie oczka, kokieteryjne mrugnięcie, złowieszcze oczko?
Aha.
Nie. To po prostu moja kanapka doprowadza mnie do płaczu.
Tak, ona ocieka chrzanem. Pomyślałam, że to ci trochę rozgrzeje.
A, moje oko! Przetarłem je!
Rany, czy to był ten zakazany dodatek? Mogłam zerknąć do księgi?
Że co?
Nico, to pomoże.
A. O, dziękuję. Myślę, że to pomoże mi się tego pozbyć. Wygląda na to, że przeszło teraz na gałkę oczną.
Czy powinnam wezwać pomoc?
Nie! Nie! Zasłużyłem na to. Wybacz. Mleko wlazło mi do nosa. O, czy ja jestem uczulony na chrzan? Rany.
Rany, ale bałagan. Co za przemoczony wrak człowieka. Chodźmy się pomiziać w schowku.